Cześć, ja jestem Olek i na dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam komplet kart limitowanych do kolekcji Panini UEFA Euro 2016. Jest to już trzeci film z limitkami do tej kolekcji oraz ostatni, ponieważ udało mi się zebrać komplet 104, łącznie z tymi najrzadszymi, czyli tam z Denisowem, Sommerem, Gynylem, Gerą, no Gera to może nie, ale na przykład z Ilmazem i tak dalej. Filmy, jak przychodziły mi te karty, mogliście widzieć wczoraj, tak samo wczoraj też zapowiadałem, że dzisiaj prezentacja kompletnego albumu. Karty, tak jak już mówiłem, dzielą się na Classic, Hero oraz Shiny. Na początku jest Belgia. Hazard, De Bruyne, Lukaku i Kompany Classic, a jeszcze Nainggolan Classic i Michy Batshuayi Shiny. Czechy. Trzy limitki Hero. Petr Czech, Rosicki i Lafata. Dalej Niemcy. Neuer, Götze, Özil, Schweinsteiger, Miller, Miller i Götze Hero oraz Khedira Shiny. Z Anglii na klasikach jest Hart, Kane, Sterling, Rooney, Vardy, Rooney Hero i Ali i Rooney Shiny. Z Hiszpanii na klasikach jest Iniesta, Piqué, Fabregas, Alcantara i Ramos. Na Hero jest Busquets, a na Shiny Koke. Z Francji jest Griezmann i Varane Classic, Pogba Hero i Sakho Shiny. Z Chorwacji jest Srna Hero, ta limitka akurat była dosyć rzadka. Dalej komplet Islandczyków. Było ich 13, tak, 9, 10, 13. I najpierw był trener, a potem zawodnicy. I to wszystko były limitki Classic. Niektórzy myślą, że to Hero, ale to są limitki Classic. I trener Lagerbäck i teraz zawodnicy Hallgrimsson, Halldórsson, Gunnarsson, Gylfi Sigurdsson, Johann Gudmundsson, Eidur Gudjohnsen, Finnbogason, Bjarnason, Skulason, Sigthorsson, Ragnar Sigurdsson i Birkir Sævarsson. Z Włoch jest Buffon Hero, miał też wyjść Shiny, ale nie wyszedł. Znaczy miał też wyjść Classic, ale nie wyszedł. I Insigne Shiny. Dalej Węgrzy.
Kiraly, Szalai, Kadar, Dzsudzsák, Elek, Puskas, Fiola, Priskin. To były klasiki. Na Heroach jest Gera, a na Hero jest Gera, a na Shiny jest Nemeth. Jeszcze tak dodam, że Kadar, Elek, Fiola i Priskin to oni wyszli gdzieś w Azji, tam w okolicach Chin, Hongkongu, coś takiego. Dalej Irlandia Północna, Davis. Z Austrii jest Alaba. Na klasikach oczywiście były te dwie ostatnie karty. I dalej dziewięciu Polaków. Na limitkach Classic jest Fabiański, Glik, Grosicki, Krychowiak, Lewandowski i Milik. Na Hero jest Lewandowski, a na Shiny Szczęsny oraz Lewandowski. Z Portugalii jest Ronaldo Classic, Hero oraz Shiny. Z Irlandii Północnej jest Robbie Keane, Hero oraz Shiny. Te karty już takie tanie nie są. Dalej z Rumunii Tatarusanu Classic, on też już nie jest taki popularny. I Popa Shiny. Dalej Rosja. Dziuba, Dżagojew. I tutaj jedna z najrzadszych kart, Igor Denisow. Miał też, z tego co wiem, wyjść Ignaszewicz Hero, było chyba nawet zdjęcie, ale z tego co wiem, to on nie wyszedł. Dalej Kana z Albanii, tutaj też już jest problem z dostępnością. Hamsik ze Słowacji. Dalej Szwecja. Isaksson, Ibrahimowicz, Forsberg i Guidetti Classic. Za Guidetti i Isaksson to już są problemy powoli z dostępnością. Jeszcze są, ale za niedługo będzie ich już mało. Ibrahimowicz Hero, Ibrahimowicz Shiny i Lindelöf Shiny. Dalej Szwajcaria. Shaqiri, Embolo. Embolo też już nie jest taki łatwy do zdobycia. Xhaka i patrzcie, Yann Sommer. To jest albo ta najrzadsza, albo jedna z tych najrzadszych. Ze Szwajcarii. Teraz już w ogóle niedostępny, nie ma go prawie nigdzie. Dalej Turcja. Turan, Çalhanoğlu, Inan, Günel. To też już on chyba gdzieś w Turcji wyszedł. Oraz Yilmaz Hero, on też chyba gdzieś w Turcji był. Dalej Ukraina, Jarmołenko Classic oraz z Walii, tak samo jak z Portugalii, trzy razy Bale, czyli Classic, Hero oraz Shiny. No to co, jeżeli odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Ja już się z Wami żegnam. Cześć.